Jest! Jest! A co to za przynęta? A co to... Jest!
No kurde blade.
Tego zagada. O, ale widziałeś, jak zapięty delikatnie za dolną kotwiczkę.
O, ładnie.
Taka rybka, zobaczcie. No ładna. Zlekceważyłem ją, lekko szła. Szykuję tacie zestaw. Zastosowałem główkę 5 gram. Taką, jakby się ktoś pytał, bo się co chwilę pytacie. Bardzo mocno lusterkuję na tej główce. Przekazuję.
Dziękuję.
Proszę. Bo to już jest, zobaczcie, dramat. Ja nie lubię tych drutów, bo na kółku łącznikowym dopalamy oliwką, albo takie ukradłem Wojtemu, Tomkowi. <laughs> Naprawdę chciałbym, żeby tata miał łupniaka i złowił rybę. Trzymajcie kciuki, dajcie lajka i niech złowi największą. No ja nie kombinuję, no. Co mam kombinować? Chociaż no, to już jest takie trochę nudne, bym musiał założyć coś innego, ale co mam kombinować? Liczę, że tata na tą perłę przywali fajną rybę. 3-4 metra. Troszeczkę stanąłem dalej już na zejściu, dlatego że dzisiaj inny wiatr w tamtą stronę, więc do płycizny. Na pewno pójdziemy potem w dryfie do płycizny. A teraz obławiamy ten styk czystej wody z zielskiem. No powiem Ci, że wtedy naprawdę były na żerowaniu i brania to nie były puknie. Bo nieraz są takie, że w skubie puka, odprowadza, można by domniemać, że jest! Nie wiem, czy dobra, ale
Podbierać?
no wiesz co, no zawsze musi być podbierak, bo to po pierwsze nie są okonie, mogłeś zwinąć, mała ryba. A po drugie, no są wielkie kotwy, to jak mam to podebrać? Ręką? Nie do końca, nie? Rozumiesz? Więc nie pytaj się, jak jest ryba, to zwijasz zestaw, bo masz czas, mogłeś zwinąć, bo różnie by mogło być.
Rozumiem. Ale tu na tym tam się nie zaczepi.
No dobra, to dawaj. Widzisz? Dziękuję, niewielka rybka.
No niewielka.
Zostawiamy w wodzie. Zostawiamy w wodzie. Niewielka rybka, ale jest pierwsza rybka. No i tą rybką się z wami dzisiaj witam. Trzeci rzut.
Jest, tak.
Trzeci rzut, łupnięcie, ryba. Niewielka, ale jest. Salamandra, Longinus 18 i głowa Miura Smausa.
Po rybce, kawka?
Musi być. Cześć, witam Was na kanale MK Fishing. Na kolejnym wędkarskim filmie znowu ze starszym panem, czyli z tatą.
Może woli wyjaśnienia teściu, no ale to drugi tata, bo niektórzy mówią, fajnie z ojcem wędkować, no fajnie też z teściem wędkować. Nie wiem, czy widzieliście mój ostatni film, gdzie naprawdę było grubo, były fajne szczupaki, była salamandra, była głowa Miurasmausa i był dzień konia. Tacie też się zachciało połowić takich szczupaków, więc zabrałem go na tą wodę. Jesteśmy, mamy kilka godzin wędkowania. Ustawiliśmy się w tym najlepszym miejscu. Pierwsza ryba już złowiona. Miejmy nadzieję, że to nie była ostatnia ta wstępna mała rybka, że za chwilę coś przywali konkretnego. Szykuję tacie zestaw. Świetny, świetny kolor. Taki chyba mało przeze mnie używany jeszcze był, ale zobaczcie. Srebro z czarnym pieprzem, niebieski brokat, czarny grzbiet i fajny pomarańczowy ogon. Naprawdę lustro. Zastosowałem główkę 5 gram. Taką, jakby się ktoś pytał, bo się co chwilę pytacie. Round Elite BKK 6,0 w tym wypadku, 5 gram. Czyli taka 6,0, zobaczcie, też jeszcze się nada. Bo ostatnio pisałem, że 8, 10, 0, ale przymierzyłem, że ta szóstka, ale zobaczcie, no musi być. Do tego jest taka o, taka dozbroja, przeze mnie zrobiona z wpinką. Tutaj ładnie wpinamy kotwiczkę, można ją zrobić luźno, ale można ją też o, zatopić lekko w przynęcie, lekko. Tak to by wyglądało. Do tego zestawik, żeby mógł porzucać ciężkimi gumami, bo ostatnio się napalił, mówi, ja też chcę dużymi połowić, więc no trochę chyba za duży, ale taki miałem użyty 508 Big Mama, może 400 była lepsza, z 18 plecionką. No i wędka też Big Mama, ale tam najmocniejsza. 2,40 18 70 CW, także naprawdę mocna petarda do właśnie łowienia jakimiś dżerami, jakimiś dużymi gumami. Zbroimy mu to wszystko, żeby też, jak będzie miał ochotę, mógł porzucać czymś dużym na 5 gramach, a tu mu zrobiłem na 10 gramach. Dozbrojkę można bez problemu przełożyć. Tu jest oczywiście takie miejsce na stałą dozbrojkę, ale można ją wkładać. Widzicie, ja ją wkładam sobie tutaj, o, po prostu na ten trzonek od główki i potem zapinam to agrafką. Nie spadnie, na pewno nie spadnie. Więc taki zestaw chciałem rzucić przynętą, ale patrzę, że okej, już zawiązałem przypon, bo ostatnio tak rzuciłem i się okazało, że jeszcze przypon był niezawiązany. Wiecie, co się stało, nie? Po prostu poleciała. Więc zestaw dla taty mamy zrobiony. Tata leje kawę, no bo od czegoś trzeba zacząć.
Proszę.
O, i już tu mi się to podoba.
Tak.
Jest, proszę, kultura musi być, więc kawka.
Smacznego jeszcze pan.
O, dziękuję, ja sobie wymieniam ten przypon taki, który miałem ostatnio zdezelowany tu na tej wędce, nie wiem, czy nią rzucę, ale od razu wymieniam, bo to już jest, zobaczcie, dramat, ja nie lubię tych drutów.
No ale będę i tak głównie łowił tą Big Mamą, co ostatnio. Wszystkie sprzęty macie zawsze w opisie przy okazji. Bardzo dobre, ostre nożyczki. Jakby ktoś szukał oczywiście. A nie, że zaraz powiedzą, że reklama. No. Dobre rzeczy, słuchajcie. Dobre rzeczy trzeba wam pokazywać, o dobrych rzeczach trzeba wam mówić, bo chyba na tym polega prowadzenie takiego kanału, że rzeczy, które mi się sprawdzają, rzeczy, które są dobre, wymagają pokazania. Wiążę, nie marudzę, rzucam.
A nawet bym powiedział reklamy.
Też reklamy, czemu nie? Zobaczymy, czy da radę tym rzucić. Da radę. Nawet daleko z wiatrem. O, gdzieś tam nawet przyhaczyło lekko trawę i tak widać, że jej nie złapało. No bo jedna tylko kotwiczka, a główka ma to do siebie, że będzie omijać. Można sobie tam szarpnąć, zwolnić. No i zobacz, jak ten niebieski ładnie będzie tutaj. W ten ciemny dzień, zobacz. A czysta woda się zrobiła, no.
Mhm.
I za ten niebieski w ten ciemny dzień, no fajnie to wygląda, zobacz, jak to ładnie pyka, zobacz, widzisz? Jak to mocno pyka na główce, nie?
Widzę, widzę. Mhm.
Bardzo mocno lusterkuje na tej główce. Także przekazuję.
Dziękuję.
Proszę.
Będę się starał coś złowić.
O, i to mi się podoba. Ja czekam na twoją pierwszą rybę, pierwszy strzał. Dobra. Tam żeś obłowił, to teraz ja tam obłowię. Jest!
No kurwa.
Nie zaciąłem. Dobra ryba była, dobre branie, ja tak dziwnie byłem ustawiony, nie miałem z czego i nie zaciąłem, wiesz?
Uuu.
Kurde no, zły kąt miałem wędki za mocno w prawo i już nie chciałem w ciebie, nie? I tak ją przytrzymałem. Dobre upnięcie było, ci powiem. I to nie było małe. To już nie było małe, to była dobra ryba. Zaraz porzucie. Ale zepsułem, widzicie, to jest ważne. Kąt, kąt, kąt. Ściągnęła dolną kotwicę. Kąt, zły był kąt, nie było z czego. Chociaż jakby miała się wpiąć, to by się wpięła, krótko mówiąc. Ale nie było z czego. To była dobra ryba, tata. Ja już to czułem. To była ryba na... Nie będę wymyślał, ale to była dobra ryba, nie? Mocno targła i nie miałem z czego zaciąć, patrz. Jakbym miał z lewej wędkę, to bym ją wciął. Ajajajajajaj, no pech, pech. No ale dzień się nie kończy. Ale ta już teraz nie weźmie. Grubo było. Powiem ci, grubo było. No tata mówi, że okonia, średniowego okonia i zobacz. Widzisz, masz na agrafce, masz normalnie na wkrętce, masz dwie ten. I teraz tu albo na kółku łącznikowym dopalamy oliwką, albo takie ukradłem temu, Tomkowi. <laughs> Kupił takie wpinki, one fajne są, bo są szybkie i sobie tu wpinasz i masz 7 gram. I to ci na bank starczy, nie?
Aha. No dobra.
Musisz teraz wyczuć, wiesz, jak ci tam głęboko idzie i to tak będzie, że wiesz.
Dasz radę łowić. No, zrzuć sobie, przeprowadź kawałek. Nie podciągaj tak wysoko przynęty, bo rozwalisz przelotkę szczytową od krętlika. Jeszcze pykniesz, nie? Nie jest duża rybka. Nie, nie dawaj podbieraka chyba. A nie, zobacz. No, miarowiec. Taki, zobaczcie. Odepnie się czy nie odepnie? Nie, nie, dobra ryba. 65. <laughs> Pod 7 dych. A ja mówię taki miarowiec, nie?
Mhm.
Fajna ryba. No dobra. To ją tak. O, za przypon. Słuchajcie, no i co? Ładnie wziął. Już chciałem zmienić na perłę. Ładnie wziął. To co, zdjęcie bym prosił, panie. Taka rybka, zobaczcie. No ładna. Zlekceważyłem ją, lekko szła. Po tym dobrym łupnięciu ją zlekceważyłem. Ale fajna rybka. Poszła jak zbój. Poszła jak zbój. Szukam ci tego samego koloru, żeby nie było, chociaż ja chciałem zmienić na perłę i na pewno za chwilę zrobię perłę, ale trzecie branie. Trzecie branie, druga ryba. Szkoda tej największej, że jej nie wciąłem. Nie wciąłem jej, moja wina. Nie miałem z czego. No ale też ci znajdę taką, żeby nie było, że ja łowię na inną. Jak chcesz, to proszę bardzo. Jeszcze o złocie cały czas myślałem. Tu masz tą. Także wyjmiemy jeszcze kilka. Jakbyś chciał, wyjmę ci okonia, który na tą czystą wodę też powinien być ok. I wyjmę ci, tu jest taka ta starsza złota. O, i wyjmę ci taką ładną jeszcze złotą. Tak, jakbyście się pytali, jak ja to zbroję, to ja albo robię sobie takie, o, dozbroję samemu. Czekaj, gdzie to jest? Już buchłeś?
Co?
Nie, złotą, o.
Nic nie...
Albo robię sobie sam dozbroję, albo właśnie oryginalne BKK, które no nie są tanie, ale naprawdę świetnie ten drut działa, więc ten złoty też może, słuchaj, zadziałać, ale chcesz to.
Tak, najpierw.
Dobra, to masz. I do Longinusa pasują te, zobaczcie, nie? BKK 1,0. Tu jest taka waga, jeszcze 2,5 grama, można to ściągnąć, można założyć, można te wagi wymieniać. To tak pod kątem cały czas się pytacie, więc jestem zobowiązany wam to powiedzieć i pokazać. No ja na ten w tym roku w sumie najlepszy kolor. <laughs> Co by nie patrzeć, chociaż ta perła też bardzo dużo mi złowiła. I ten naturalny, słuchajcie, okoń też mi bardzo dużo złowił. Zresztą, o, widać nawet tu, jak on jest podziabany.
I co, próbujemy.
To.
Próbujemy. Stoimy na cumie, przestawiliśmy się 30 metrów z dryfem, z falką i postawiłem znowu cumkę, żeby jakby troszeczkę świeżej wody obłowić. Chwilę porzucamy, znowu możemy te 30 metrów się przestawić i znowu będziemy rzucać, wchodząc coraz bardziej w tą płyciznę. Taki mamy plan na dzisiaj. Koncentrować się tu na razie na tej płyciźnie, a później zobaczymy, czy pójdziemy gdzieś. Takie dwie zatoczki są fajne do obłowienia i fajny stok. No ale są tu te ryby. Są, ewidentnie są. Ewidentnie są. Ładnie to chodzi, nie? A co to za przynęta? A co to... Jest!
No kurde blade.
Jest.
Marcin.
Poproszę podbierak.
Taki.
Nie jest to też duża jakaś ryba, wielka, ale jest to znowu miarowa ryba. <laughs> Czwarta. Nie, trzecia, czwarte branie. Dobra. Na tym zestawie to wszystko się wydaje małe. Jak nie ma 80+. Dobra. Spokojnie, ja se poradzę. No co <laughs> mam wam powiedzieć? Jeden rzut zrobiłem, tak? Jeden rzut zrobiłem. Tata, jeden rzut.
Tak.
Rzucaj wzdłuż, rzucaj. Są. Są, może ruszyły, bo to też nieraz jest tak, że jest po prostu właściwa pora. Ten był ładny. No już mi się podoba. Myślałem, zastanawiałem się, czy się ruszą tam. Konkurencja na łodzi pływa, więc muszę trochę ściszyć, ale już jestem zadowolony. Tylko teraz naprawdę chciałbym, żeby tata miał łupniaka i złowił rybę. Trzymajcie kciuki, dajcie lajka i niech złowi największą. A ja biorę się dalej do roboty. Spróbuję perłę i wtedy puszczam nas w dryfie, dobra? Chwilę tym, jak nie ma brania, to słuchajcie, lecimy w dryfie. O. No tu się od razu ziele jest, wiesz? Chyba po tej twojej stronie. Bardzo płytko. Nie wiem, czy się nie przeniosę na lewo.
Jest! Ale mięciutko wziął. Dobra, dałem cumę. Jest ryba. Ale mięciutko wziął. Bez trzaśnięcia, słuchajcie. Jest rybka, kolejna. Chwila dryfu. No teraz nam obraca, bo cumę postawiłem, widzisz?
Mhm.
Więc tak trochę do dupy tu się zrobiło. No włóż podbiera, włóż, ja sobie go zagarnę. O, ale widziałeś, jak zapięty delikatnie za dolną kotwiczkę.
Ale ładnie.
Nie miałem brania, myślałem, że zielsko tak miękko siadł i nagle czuję, że ryba, ale się zawinął.
Tak się wykręcił, zobacz.
Ja nie lubię, jak się tak wykręcają właśnie.
Lubisz?
Nie lubię. Postawiłem cumę. Tu mamy już za płytko, tutaj rzucisz od razu jest ziele, dlatego się przeniosłem na lewo. I chwilka dryfu, bum, w perłę. Założyłem perłę, ta perła też mi tu się podobała. No dobra, ja najpierw muszę się zabrać za rybę, bo się wykręciła. Tego nie lubię, jak one się tak wykręcają, słuchajcie. Ale bardzo delikatnie zapięta rybka. Bardzo delikatnie zapięta za jedną kotwiczkę. Od spodu. Więc zaraz ją tu wykręcimy. O. No i co, widzicie, o, taki ładny. A taka pod 7 dych znowu ryba. Dzwonić mi tu będą. Chwila dryfu i się znowu udało, więc spróbujemy dalej, wypuszczamy go. No i ja już nie wiem, co mam zrobić. Trzymam kciuki za tego pana, co trzyma kamerę, ale on nie chce. Mówi, że nie chce złowić.
Nie chcą ze mną współpracować.
Poszedł. Poszedł ładnie. Nie chcą z tą współpracować. No i o, czerwony łeb. Flagowy, taki patriotyczny. I od spodu jest bialutki, słuchajcie. Bialutki, a tak w ogóle to ma masa brokatu. O, ale zobacz, jak buchnął. Uuu, albo to kiedyś wcześniej. Spawarka. Muszę pospawać, tak nie wolno. Słuchajcie, lutownica ładowana na USB. Można tutaj na łodzi naładować. Kupiona na Allegro. Polecam każdemu, kto łowi na gumy. O. I skleimy. Teraz troszkę wyrównamy jeszcze.
I zobaczcie. Nówka. Nówka, jak to się mówi, nieśmigana. W końcu.
Nareszcie.
W końcu.
Wreszcie.
W końcu.
Końcu.
W końcu z zielska. A! Tak go delikatnie wziąłem, ale się zakręcił. Taki jak te moje, też pod 7 dych.
Tak.
Salamanderka, chociaż ja na perełkę. Chociaż zaraz nie wiem, czy nie zmienię.
No.
I tata obławia to wypłycenie. Tu jest, słuchajcie, zmieniliśmy miejsce, stanęliśmy, płynęliśmy.
Tak.
Się okazało, że tu jest pełno ziela. Stoimy na 2,5 metra. Teraz 2 się zrobiło.
Zobacz.
Ale jest wypłycenie. I zobacz, lubią te wypłycenia, lubią te zielsko.
Tak.
Słuchajcie, nie ma ich na głębokim. Lubią zielsko, ale muszę odwinąć tą rybę i zaraz ci zrobię zdjęcie. Dobra, czekaj, czekaj, trzymaj, trzymaj.
Trzymam. Trzymam.
O, no taka fajna rybka. Chcesz sobie ją zmierzyć? Ja moich nie mierzyłem. Taka jak te moje. Tu mamy miareczkę, zobacz, dzisiaj ją zmierzymy, zobaczymy mniej więcej ile te ryby mierzyły. Bo to wszystko jakby ten sam rocznik dzisiaj brał, nie?
Tak.
Zostaw tą przynętę. Zostaw, przyjdzie czas na przynętę. Przyjdzie czas na przynętę. O, to są takie, zobaczcie, 73. 73, no mówię, takie dobre 70. Tu są takie rybki, słuchaj, 73. 4, 2, czyli takie fajne rybki, no.
No.
Polskie dobre rybki, no to nie są te klunkry, co chcieliśmy 80+, plus, ale to jest fajna, gruba 73, 4 cm rybka. No dobra, łowca, masz, chociaż ty raz zaprezentuj. Tak? Czy rękawiczki chcesz?
Nie, tak wezmę. Czekaj no.
No. O. O. <laughs> No jest. Pięknie. Cudownie. To jest pin wbity. Potem naciągasz drugi łańcuszek.
Aha, to ja nie zauważyłem.
Wbijasz drugi pin. I teraz wbijasz lekko. Cyk. I cyk. O, fajnie.
Dziękuję.
I proszę.
Dziękuję.
Proszę. No i rzucamy po tej płyciźnie. A, czekaj, czekaj. O. Chodzi o to, żeby normalnie obłowić, tak wiesz, klasycznie, po dnie.
Co mam wam powiedzieć? No, w sumie pomijając ten fakt, że po południu ewidentnie siadło i wieczór ewidentnie nie obudził tych ryb i widać, że jak one nie chcą, to po prostu nie chcą, to i tak można być mega zadowolonym. Tacie udało się złowić rybę na 73,4 centy. Celowaliśmy w 80+, plus, ale jeszcze jest szansa, bo ostatni dryf robimy w stronę auta i już kończymy definitywnie. No a ja złowiłem chyba 4, jak dobrze liczyłem, szczupaki, z tego dwa też takie tam 70 plus, więc no nie można narzekać na nasze polskie warunki i na nasze polskie wody. To w sumie jest świetny wynik i biorę za każdym razem taki w ciemno. Główka znowu się sprawdziła, Longinus znowu się sprawdził. Tata teraz na koniec cały czas rzuca, o, patrzcie, takim czymś i to nic nie zmienia. Po prostu na te małe też nie chcą, nie biorą. Ja konsekwentnie do końca perłą.
A tu nic.
Tak, za dzisiaj wam dziękujemy. Dajcie łapkę w górę. Jak tego jeszcze nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał. Spadamy do domu, a ja jutro w nocy niestety albo stety z Tomkiem na wielkie szczupaki lecimy. Zobaczymy, czy uda się po jedno branie złowić fajną rybę. Na Szczecin walimy, więc jeżeli coś złowimy, to oczywiście już was zapraszam też na ten film.
Ja nie jadę.
Nie jedź. Nie załapał się na bilet. <laughs> No dobra. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i złowiliście z nami te dzisiejsze szczupaki.
Tak.
Uciekamy. Hejka.
Hejka.
Masz?
Nie wiem. No to jest.
Jest. A mówisz, że zielsko.
No tak, kurwa.
Spadł ci.
Co? Nie, jest, cały czas.
Nie, idzie. Idzie, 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 idzie. I tata jeszcze na koniec na tego zaskrońca małego ma chyba niewielki, co?
Nie, nie, duży nie jest.
No, jeden z mniejszych dzisiaj, ale o, buchnął, buchnął, buchnął. O, miaróweczka. O, jeszcze chciał wyskoczyć, zaś widzisz? Miaróweczka, miaróweczka, panie, miaróweczka. O, zobaczcie, łowca
I jest.
i ryba. <laughs> Dobra, uciekaj, jeszcze na wieczór, jeszcze w tym ostatnim dryfie. Jeszcze się udało. Jeszcze się udało.
I could be your alpha, I could be your Romeo, Tell them boys back up, I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up, put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it, yeah. And we going and going and going, it's a good night. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it.
And I bet everyone's looking. Yeah. Didn't take long, locked eyes when I walked into you, feeling of your red cup. And we got the same thing, probably like the same things. Didn't speak a word, but you know what's up. That connection is what you crave. You prayed on something to change. Fucked over 1,000 times, think everyone's the same, but it's not the case right here, right now. The first sight shit is no joke.
I could be your alpha, I could be your Romeo. Tell them boys back up, I ain't going nowhere. I'ma fuck that back up, put it on your story so all your friends see it. Everyone can see it, yeah. And we going and going and going, it's a good night. Baby, let it roll like the good times. Smoking and pouring, I'm focused on you, yeah. You can see it, everyone can see it.
And I'm feeling truthful right now. Thinking I should do something right now. Lasso you up, getting buck wild. Yeah, I'm finna do something right now. Bounce.